Więc jak wam obiecałem, jestem nadal w tym miejscu, bo wstawiłem tamtejszy film. No jak wam obiecałem, rozsiewanie wapna już leci. Więc co? Nie powiem, bo nie powiem tego, co każdy by powiedział do mnie. Mój hejter. No, więc, bo są dzieci tu. O, tu jest wapienko. O, patrzcie, wapienko. O kurczę, nie na buty. Moje buty nie potrzebują akurat wapna.
Stare buty tu można tak.
E, w sumie. To wapno je odżywi. A co, nie pomaga ci mój tata?
No widzisz, jak pomaga, o. Za ucho się trzymaj, no się ma. No. Tak to z nim jest, jak i z tobą.
No w sumie.
Nie? No.
O, ciapy. Nie zmieści się. To nawet nie zostanie. U. Nie zostaniesz? Nie. Dobra. Ja tam gadałem, a i tak mnie nie słyszy. Pójdziemy sobie chwilę z wujkiem. Może on wam opowie historię tego gospodarstwa.
Uspokój się.
No opowiesz?
Odsuń mi się, bo no, ci w oko za chwilę padnie.
Opowiesz?
Nic nie opowiadam. Odejdź stąd, bo ci w oko na wos padnie i będziesz widział. No jeszcze do, do szpitala sobie jechać.
Nie. No ale nie opowiesz moim widzom.
Nie opowiem, ty opowiadaj.
Ale ja nie znam.
Ja też nie.
Ja opowiedziałem tylko to, że mieliście tego Władimirca, ale potem go sprzedaliście.
No. No.
No i te inne.
Tak może być. Tak było.
No, więc mój wujek wam to potwierdza. Nie pidoliłem wam głupot. Oj, sorry, że tak. O. No, my se chwilę pogadamy, więc pa. Dobra, widzowie, wracam do was. My tutaj nadal z wujkiem rozsiewamy wapno. O, tu właśnie jest mojego kolegi pole. I poinformuję was o jednym. Jak będzie mnie stać na komputer, bo jeszcze wam o tym nie mówiłem, to możemy, mogę znaczy, ale z kolegami możemy wam nagrać takie coś jak wakacje w Boćkowie. Chcecie?
Jak oglądaliście wakacje w Boćkowie, że wiesz. Dobra, opowiem wam to. Że wiecie, taka wieś. Jesteśmy kolegami lub razem. No, mamy gospodarstwo i wiecie. Co ja tak mówię, wiecie. W poprzednim odcinku sobie to mówiłem, a nadal. Dobra. Ja idę, gdzie jeszcze nie jest rozsiane. W sumie w farmingu gorsza tekstura jest tego fa- wapna. No. Że jest tylko taka góra. Biała góra. To taki biały klocek i tyle. Oczywiście to będzie z Farminga dwadzieścia pięć. O, patrzcie. Nie zostajesz? O, to wam widzowie pokażę, jak to chodzi. O, patrzcie. Czekajcie. O, tutaj jak guma chodzi, to ja tu będę. Więc widzowie, patrzcie, tu macie to wapno.
To jest nawóz, nie wapno.
Wapno.
Nie.
Nawóz. A to przepraszam, że was wprowadziłem w błąd.
Nie ma, to nie ma żadnego problemu. Odsuń się.
O, cofanko. A w sumie
Nie wiadomo co.
tata zawsze musi się wymądrzyć. Ale dobra. Nie wiem, podobały się wam bardziej te rywale, czy no. Jak to? To, co teraz nagrywam, rolnictwo. E, bo mi się bardziej podoba tego y, rolnictwo. Dlaczego? Przeważnie to pytanie do Amongusa. E, nie pamiętam już jego nazwy. Przepraszam cię. No ale jak nadal mnie nagrywasz, to dzięki. E, nagrywasz, oglądasz, to dzięki.
I też, no, ja trochę odejdę od naszego Ursusika. No. I też bardzo wam widzowie dziękuję za te dwadzieścia dwa suby. Jeszcze nigdy tego nie miałem. To dla mnie taki sukces. Dla Paliona to tak mało, dla mnie to bardzo dużo. Yy, przykładowo wymieniłem cię, Palion. Yy, bo jak to? Bo no subskrybuję cię na moich ich wszystkich sprzętach, oprócz na moim nowym telefonie, bo jeszcze cię nie znalazłem. Więc o, tu macie chwilę, poglądajcie sobie jak to chodzi. Dobra, już nic z oglądania. A. Gdzie on jedzie? Gdzie ty jedziesz, majster? Gdzie?
Pole.
Po co?
Bramę zamknij.
Co będziesz?
Bramę zamkniesz.
Dobra. No. Tutaj jakaś betoniara, bo to było budowane no trzy lata temu. Ja tu zamykam. Nie wiem po co jedzie w pole tym Ursusikiem. O, to może, że go wam pokażę od środka, widzowie. Znaczy od środka już wam pokazywałem, ale tam dam wam praktyki, jak się odpala tą bestię. Ja lecę. Czekaj, nagrywam! No więc widzowie, przepraszam, że tak ciągle mówię widzowie. Bociek chyba nigdy tego słowa nie użył, ale dobra. Serdecznie was za to przepraszam, a teraz o, o wapienko, ej, nawóz. Już wujek wam żartuję, że w Boćkowie.
Czekajcie. Dobra. O, podpinanie będzie toaleta. Wam pokażę, jak to się robi. Wiem, pewnie sobie pomyślicie o mnie. Co to za rolnictwo? Jak ty nic przecież tam nie robisz. O, macie. Co? Nie przeklinaj, bo nagrywam. O. Więc widzowie, dwa odcinki w jeden dzień. Bociek jak coś wstawia odcinki w piątki o szesnastej lub piętnastej. Tam nie orientuję się, bo już zapomniałem. A w ogóle dajcie lajka, jak oglądacie też wakacje w Boćkowie i napiszcie, na którym sezonie jesteście. O, tutaj buduje się.
Podniesiesz tam, jesteś taki silny?
Co?
Jesteś silny? Weź podnieś. Albo chodź tu, tu włóż bolca.
Co?
Chodź tu.
No?
Włóż tego bolca tu w dziurę.
Dobra. Już. O, więc widzicie. Ja się teraz odsuwam. O, tu macie. E, zamknięte. W ogóle dajcie lajka, jak się wam podoba dom. O. Czyli, a, ciężkie. O. O, bronowanie znowu. To widzowie, pa.